Cześć, dzień dobry.
Kryptowaluty.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale.
VAPETECHPOLAND.
Kanał, który, kurwa, właśnie wczoraj myłem zęby wieczorem i tak sobie pomyślałem.
Wow!
Piona. Pomyślałem sobie, że ten kanał, że stary, w ogóle pik kanału, taki, w którym robiliśmy dojebane wyświetlenia, to było 7 lat temu.
O kurwa, no bez kitu chyba tak.
7 lat temu to było. 7 lat temu to ta twórczość była na takim piedestale, a 9 lat temu, a w sumie to już 10 prawie, zaraz będzie dziesięciolecie tego kanału. Nie wiem, czy w ogóle, jestem ciekaw, czy jest to jakakolwiek jedna osoba, która była na przykład w 2016 roku i ogląda jakiś filmik. To jest nieprawdopodobne, naprawdę. Ten czas bardzo szybko leci, dlatego cieszcie się nim, kochajcie swoje życie, żyjcie tak, jakby jutro dnia nie miał nie być i nie wapujcie, bo to może was, kurwa, zmieść z planszy. Wszystkiego.
Odmów modlitwę i
Stop. I nie wapuj, nie ma po co.
po prostu żyj pięknie, w zgodzie ze sobą.
Szkoda, szkoda życia, ale dzisiaj zajmiemy się generatorem chmury, a właściwie dwoma generatorami, ponieważ zajmiemy się dzisiaj urządzeniem, które nazywa się Centaurus BT200 oraz Thelema Q200 Pro. O dziwo na temat tego urządzenia nie znalazłem nic w internecie i nie wiem kurwa dlaczego, czy jest to aż tak świeże urządzenie, ale stwierdziłem, że bardzo fajnie będzie porozmawiać na temat dwóch i sobie je porównać, ponieważ... Co?
Ale ładne.
Ponieważ to w ogóle weź co przypomina?
Wiem, Snow Wolfa.
Snow Wolfa.
Ja na początku miałem mówić, co to kurwa Snow Wolf?
To wygląda jak Snow Wolf. To jest BT200 Centaurus, a to Thelema Q200 Pro. I akurat
Jest pro w chuj.
to wygląda jednocześnie jak wcześniejsza Thelema, trochę jak Drag, ale jednocześnie też jak urządzenie, które było na DNA-u.
Jak drag.
To był chyba, kurwa, to nie wiem, czy to była Thelema kiedyś, czy Centaurus, w każdym razie bardzo podobne.
Tak.
Urządzenie mega ciekawe, zarówno jedno i drugie, natomiast różniące się dosyć mocno. Poza tym, że oczywiście jeśli chodzi o technikalia, to w obu urządzeniach 200 W maksymalnej mocy i bardzo podobnie się z tego korzysta. I z tego i z tego będziemy mieli te same doznania.
Na dwa kursy oba.
Oba urządzenia są na akumulatory 18650, natomiast różnica jest taka, że to urządzenie jest bardzo takie freakowe, ma mega dużo funkcji, natomiast to jest takim bardziej klasykiem, typowym takim urządzeniem do tyrania.
A które tobie się bardziej podoba?
Zdecydowanie Thelema.
Mi tak samo.
Zdecydowanie Thelema, ale zacznijmy sobie od BT200 i w ogóle zacznijmy sobie od tego, kiedy ostatni raz waliłeś bucha z takiego urządzenia.
Właśnie miałem ci mówić, że cieszę się w chuj, że robimy coś takiego, bo no gdzieś na odcinku.
Kurwa, takiego generatora chmury to ja naprawdę...
<laughs> Dawno nie miałem. Śmiało, stestuj. Jeśli chodzi o kartridż, to kartridż nazywa się dokładnie Centaurus Sabom V2 Tank. Tak się nazywa. Wapuje się z niego bardzo miło.
Ale dziwnie wziąć tak dużo tego wszystkiego.
Ale ile smaku w ogóle?
No w ogóle inaczej. Tu czujesz smak, <laughs> nie?
No.
Kurwa, tego jest tyle.
No, w ogóle taki cały jestem w takim kurwa... Cały jestem w smaku, naprawdę. Trzeba przyznać, że lepiej to śmiga niż pody.
No fajnie, no. W sensie z tego jest jeszcze frajda.
To kurwa więcej frajdy daje.
To jest jeszcze frajda, no. Kurwa, ale żeś mi teraz porył, chujowo. Teraz będę miał takie, że...
I tak smacznie w ogóle. A to jest kurwa, co jest najlepsze, to jest zwykły liquid. Nie zalałem Darkline'a, tylko zalałem to, co było... To, co mieliśmy pod ręką, jeśli chodzi o trójkę, no bo tutaj wiadomo, ta moc, znaczy zerówkę, przepraszam.
Smakuje ci ten smak?
Tak o, ale słodki jest w dalszym ciągu, w sensie on jest słodki, a to jest duo, który na podzie byłby totalnie niesłodki.
Mi chuja. Tak, no.
A tutaj jednak ta słodycz jest wyciągana i jednak jest dużo tego smaku. A to jest zwykłe... Kurwa, jak to low battery. Jest to prawda, jest duża frajda, jakby nie było. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, kto z was jeszcze korzysta z takich urządzeń. W ogóle ile jest takich...
Zdarza się, ja wam powiem, że czasem widuję, ale to jest ogromna rzadkość.
Nie no, wiem. Wiadomo, że się zdarza, to tu bez dwóch zdań.
Utrzymanie takiej bestii myślę, że jest po prostu największą wadą.
Tak, myślę, że największą wadą właśnie tego urządzenia jest po prostu jej utrzymanie, ponieważ spożycie tutaj płynu jest naprawdę ogromne i myślę, że kupowanie jakichkolwiek 10 ml liquidów nie ma żadnego sensu, ponieważ ja wapuję dosłownie chwilę i nie ma prawie połowy likwidu. Także zużycie tutaj to jest generator pary, który pożera naprawdę z 20, 30, 40 ml dziennie, w zależności od intensywności wapowania, także bez podjazdu do jakiegokolwiek poda, gdzie 10 ml buteleczkę jesteśmy w stanie sobie podtrzymać 2-3 dni, pewnie niektórzy z Was nawet i tydzień. Natomiast przejdźmy sobie może do takich najciekawszych rzeczy, czyli jakby do tego, w jaki sposób się z tego korzysta i w ogóle na czym to urządzenie polega.
Ten ekran jest taki ciemny, czy ty go przyciemniłeś?
Właśnie zaraz chcę to zrobić.
Kurwa, już
Najgorsze, co w tym urządzeniu jest, jakby nie było, to to, że niestety, ale nie jest właśnie dotykowy. I uważam, że to jest jego największą wadą, ponieważ powinien być dotykowy i wygodniej dużo korzystałoby się z niego, gdyby było to w pełni urządzenie z dotykowym wyświetlaczem.
przy tak dużym ekranie to słabe, no.
Natomiast tak, jeśli chodzi o poruszanie się w tego rodzaju urządzeniu po menu, gdy nie ma dotyku, to jest w ogóle jakieś zjebane. Dla mnie to jest jakiś poryty pomysł.
Znaczy fajny, wiesz, to jest fajny system, ale to nie powinno być takie, że tylko z tego możesz korzystać.
Właśnie w jaki sposób się z tego korzysta? Mamy przycisk Fire Button, mamy pokrętło wokół Fire Buttona, ale mamy też taki jeszcze tutaj przycisk mały, który służy nam do tego, żeby się poruszać i jednocześnie włącznik i wyłącznik urządzenia, czyli taki siuwaks, który przesuwamy sobie tutaj i to jest wszystko. Dzięki temu możemy się poruszać, natomiast ten BT200 jest dużo bardziej zbajerowany niż ta Thelema, ponieważ ją łączymy sobie z Blue Touchem.
Próbowałem znaleźć w App Store aplikację, nie mam pojęcia, dlaczego nie da się jej znaleźć, pomimo tego, że w internecie są informacje, że taka aplikacja powinna być w App Store, więc nie wiem, czy została wyjebana, czy o co chodzi. A nie mam Androida, więc nie jestem w stanie sprawdzić, czy na Androidzie byłaby aplikacja, natomiast jesteśmy w stanie z pozycji aplikacji w pełni kontrolować to urządzenie i to jest akurat spoko, bo dzięki temu nie musimy się poruszać po tym menu i uważam, że prawdopodobnie jest to nawet całkiem wygodne. Natomiast jeśli chodzi o poruszanie się po tym, no to wciskamy sobie ten przycisk, żeby przejść do naszego pulpitu i sterujemy sobie tym pokrętłem. I dzięki temu możemy chociażby wejść sobie w menu. Chociaż kurwa szczerze, korzystanie z tego pokrętła nie jest wcale aż tak wygodne i aż tak fajne, ale możemy sobie tutaj chociażby ustawić tapety. Pewnie za pośrednictwem Bluetootha możemy sobie wgrać dowolną tapetę na to urządzenie. Zresztą to sugeruje bezpośrednio samo urządzenie, że możemy sobie tutaj dodać więcej tych tapet. Możemy sobie całą resztę tak naprawdę funkcji kontrolować za pośrednictwem tej aplikacji Bluetooth, także myślę, że to będzie zdecydowanie najwygodniejsze. Natomiast bardzo miłe i fajne urządzenie, takie bajeranckie, nie wiem, czy na dzisiejsze czasy.
Bardzo mocno nowoczesne.
Ja uważam, że zdecydowanie największą zaletą tego urządzenia jest sam parownik, bo parownik jest kurwa mocarny.
Znaczy wiesz, no jest to jakiś, wiesz, krok w przód i to widać, że to jest jakby...
Nie wiem, czy to jest krok w przód, stary, bo Snow Wolf był, co prawda Snow Wolf polegał na tym, że miał malutki wyświetlacz.
No ale nie był taki. Tak.
Ja po prostu wyglądał lepiej zdecydowanie.
Ale wyglądał lepiej.
Snow Wolf, który był, nie wiem, 7-8 lat temu, ja nawet nie pamiętam, jak on się nazywał, to było po prostu Snow Wolf 200 W albo 150, 160, on nie miał 200 W.
Chyba tak. Chyba tak, coś takiego.
Natomiast przejdźmy sobie do tej Thelemy, bo Thelema uważam, że Q200 Pro jest zdecydowanie ciekawszym urządzeniem, jakby nie było, z wielu względów i zaraz Wam powiem dlaczego. Po pierwsze, jest po prostu urządzeniem dużo prostszym, jakby takim zwyczajnym, miłym, takim kurwa, nawet jakby jak bierze się to do ręki właśnie, porównaj sobie, kolego.
Zaraz się kurwa przejaram. Nie, no tak, ale to... A to widać nawet, że tutaj, wiesz, nawet to Amelinum jest takie...
On jest jakiś taki kurwa fajniejszy.
Wiesz, o co mi chodzi, ono od razu wygląda lepiej.
Tak, pomimo tego, że ten Centaurus przypuszczam, że nawet na półce może być droższy i to zdecydowanie droższy, to
Wykonanie... On wygląda tak bardziej klasycznie, właśnie tak z klasą, elegancko, dobrze. Nie jest taki kiczowaty w ogóle. Wszystko jest tu jakoś tak kurwa fajnie. Tu jest taniej. Mimo że są te bajery, to jest tak chińsko trochę według mnie.
zdecydowanie też tak uważam. Natomiast jeśli chodzi o to urządzenie, czyli o znaczy to jest Thelema Q200 Pro, tak się nazywa i nigdzie tutaj producent bezpośrednio nie wspomina o tym, że to jest Quest, Thelema Quest. Natomiast mamy informację chociażby o chipie w obu tych urządzeniach, że jest to Quest w wersji trzeciej, X3. Natomiast to, co właśnie chciałem powiedzieć, to jakby no poprzednia wersja nazywała się Thelema Quest, ta nazywa się Thelema Q200 Pro i ona delikatnie się różni. Tam mieliśmy trzy przyciski na froncie, tutaj tego nie ma, mamy po prostu siuwaks, który uważam, że jest zajebisty, bo jakby włączanie i wyłączanie urządzenia za pomocą takiego siuwaksa jest zdecydowanie wygodniejsze. Poza tym mamy zwykły przycisk Fire Button, dwa przyciski plus i minus do poruszania się po menu i to jest tyle. Realnie mamy praktycznie te same funkcje po wejściu, czyli możemy sobie chociażby ustalić moc, sprawdzić wersję urządzenia, ustawić sobie Kurwa, brakuje mi słowa. Chciałem powiedzieć, że możemy ustawić sobie dowolną tapetkę, co też jest zajebiste, naprawdę jest zajebiste, bo jednak ono jest takie...
Ej, musimy nagrać ten, aktualizację, czy umiem jeszcze robić triki.
Ono jest takie, kurwa, jakieś przyjemniejsze dużo, jakoś...
Musimy zrobić taki odcinek, stary.
Tak?
No, jakbym miał taki sprzęt, to bym chciał popróbować zobaczyć, czy coś pamiętam.
Czy potrafisz?
No. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście takie coś, żebym się sprawdził.
Jeśli chodzi o te urządzenia, to uważam, że tak. Po pierwsze BT200, czyli to urządzenie ma wyświetlacz, pomimo tego, że on już jest na maksa
Rozjaśniony.
rozjaśniony, to w dalszym ciągu jest ciemno, jest trochę za ciemno.
Ciemny jak chuj, serio, serio, no.
Jakby to nie wiem, to jest jakiś chyba kurwa najtańszy wyświetlacz, bo jakiś taki OLEDowy, mini LEDowy, czy jakkolwiek tam, jak zwał, tak zwał, to on powinien być trochę jaśniejszy. Niestety w momencie, kiedy wchodzę tutaj w funkcję rozjaśniania i przyciemniania, strasznie chujowo działa to ten pokrętło, serio. Jakby wydaje mi się, że bez Bluetootha to nie ma sensu korzystanie z tego urządzenia, bo jest totalnie właśnie nieprecyzyjne, niewygodne.
To jest nieprecyzyjne.
Ni w pizdę, ni w oko. Kurwa jeszcze.
Nie jest tak, że jeden klik to jest jedno przesunięcie, on se tam kurwa działa jakoś tak pokracznie.
O. Natomiast to, tu mamy dwa miłe przyciski, które mają super skok. Jeden przycisk Fire Button, duży wyświetlacz, zajebiście czytelny, dwa razy jaśniejszy co najmniej, jak nie kurwa trzy razy jaśniejszy, taki naprawdę fajny.
Jakościowo lepszy.
Jakby nawet samo trzymanie tych urządzeń dwóch w sobie, zdecydowanie uważam, że Thelema 100 razy lepsza.
Tak.
Jakby deklasuje tego BT200.
Ale patrz na przykład tutaj, no kurwa, to się rusza, kurwa, to jest takie...
Nawet to pokrętło, które się rusza, no.
To jest Tesla, <laughs> to jest kurwa Mercedes, nie? Mniej więcej tak to można porównać. To jest przebajeżone i chujowe.
Tak, z obu oczywiście jakby...
<laughs>
Tak, to ja bym odstawił w ogóle na bok, bo to BT200 bym odrzucił po prostu. Jakby to BT200 nie niesie ze sobą...
Tak, no, a to jest klasa. To nawet on może być tańszy, on może być starszy, ale on będzie lepszy i tak.
Tak, no, zdecydowanie. Pomimo tego, że to urządzenie jest oczywiście świeże i to widać, bo jakby sam wyświetlacz jest mega odświeżony, jest bardzo duży, wszystko na nim widać, jest mega czytelny. Oba urządzenia oczywiście ładowane są za pośrednictwem USB typu C. W środku dwa akumulatory, które musimy sobie wrzucić, nie ma wyjścia. Bez nich ani rusz. Wolałbym, żeby to było jednak urządzenie z wbudowanym akumulatorem. Już na dzisiejsze czasy uważam, że latanie z własnymi akumulatorami jest takie trochę kurwa bez sensu. Oczywiście jakaś tam awaryjność jest mniejsza, bo możemy sobie te akumulatory po prostu zmienić. Ale nawet samo to, że w Thelemie, ja uważam, że to jest zdecydowana przewaga, nawet wizerunkowo, jakby wizualnie, jest to, że konektor jest przesunięty do prawej albo do lewej, no po prostu do krawędzi.
Do krawędzi.
Tutaj jest na środku. Moim zdaniem wygląda to zdecydowanie gorzej. To tak chyba w skrócie. Jeśli chodzi o sam parownik, zajebisty. Uważam, że najlepszy pod względem tego, że mamy ten zajebisty super ustnik, kurwa, którego się wyciągnąć nie da. On jest właśnie w takim stylu, który ja najbardziej lubię, czyli jest malutki, króciutki i jednocześnie jest taki, ma taki opływowy kształt. I to jakby ten feeling gdzieś tam poprawia. Fajnie się na tym wopuje, fajnie się z tego korzysta. Jest oczywiście regulacja dopływu powietrza i taki całkiem niegłupi system zalewania, bo musimy przekręcić sobie w lewo i następnie ściągnąć w dół. W taki sposób tutaj mamy uszczelkę, zalewamy i zakręcamy. Bardzo wygodne, miłe.
Kurwa.
No ale ktoś już...
Pamiętam, aż mi się przypominają czasy, jak oglądałem kiedyś filmiki na YouTubie i łykałem to, że dmuchał w tą stronę i ta...
I ona była... Such a huge cloud!
Kurwa. Naprawdę, ta perspektywa jakby...
Jak on się nazywał? Kurwa? On zawsze tak...
Rip Trippers.
Rip Trippers, on zawsze tak w kamerkę, kurwa.
Naprawdę feeling jakby tego wapowania jest nieziemski. Także reasumując i podsumowując, zdecydowanie BT200 odpada i ja bym je totalnie odrzucił z tego zestawienia, ponieważ jakby deklasacja, jeśli chodzi o Thelemę.
Deklasacja.
Thelema jest lepsza pod kątem jakości, jakby jakościowo ona po prostu sprawia wrażenie dużo porządniejszego urządzenia. BT200 daje radę, ale to jest eleganckie, ładne, fajne.
Ale też to jest dużo bardziej eleganckie, takie...
Tu oczywiście tam producent chwali się tym, że można sobie klapeczki wymieniać i że one są na szczotkowanym, że jest to szczotkowane aluminium i rzeczywiście może z tej strony wygląda to nieźle, ale z tej jakby przez ten taki wyświetlacz plastikowy, w dodatku on nie jest podświetlany, znaczy nie jest podświetlany, nie jest dotykowy i to podświetlenie jest jednak słabe, jasność ekranu jest bardzo kiepska, no to zdecydowanie przegrywa z tym.
Nie, trąci Chińczykiem właśnie.
To nie trąci Chińczykiem, to trąci taką dobrą Europą, takim niemieckim, no niestety muszę powiedzieć niemieckim, takim BMW i tyle. To tak chyba w skrócie. Urządzenia, które moim zdaniem trochę już wyszły jednak z mody i wiem, że jest garstka, która korzysta z takich urządzeń, ale myślę, że powoli zbliżamy się do takiego czasu, gdzie gdzieś tam te urządzenia mają prawo wrócić do łask, w szczególności dlatego, że te grzałki są wymienne i jednak jeśli chodzi o samą akcyzę na kartridże, która nas czeka, wiadomo, kartridże będą z oddzielną grzałką, ale mam wrażenie, że to jeszcze ma szansę gdzieś tam delikatnie wrócić na piedestał i będzie trochę chętnych do pokorzystania z tego rodzaju urządzeń. Moim zdaniem to jest fajne, poprawne, to jest tanie i chińskie, natomiast żadno z nich nie porywa.
Nie, no to jest naprawdę zajebiste. To nie jest poprawne. O, ten wyświetlacz stary jest dojebany. Naprawdę na nim widać wszystko, jest bardzo wyraźny, bardzo jasny, czytelny. No mi się ten wyświetlacz podoba w chuj.
No nawet w ogóle sam fakt, oczywiście tutaj możemy sobie zmieniać układ, natomiast sam fakt tego, że teraz akurat widzę, jakby porównuję dwa wyświetlacze, gdzie ten ma tą moc zdecydowanie większą, ona gra tutaj jakby pierwszą rolę, że ile tej mocy podawanej jest na grzałkę. Tutaj to jest gdzieś tutaj w rogu, natomiast cała reszta to jest kurwa tandetna tapeta. Także to będzie chyba na dziś tyle. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało.
Bardzo się cieszę, że zrobiliśmy ten odcinek. To był taki flashback.
Dajcie znać, czy podobają Wam się takie urządzenia, czy z takich urządzeń korzystacie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie.
Yo.